Witam serdecznie na konferencji prasowej po meczu Astoria Bydgoszcz Spójnia Stargard Szczeciński. Astoria pokonała Spójnię siedemdziesiąt sześć sześćdziesiąt siedem. Są z nami przedstawiciele obydwu klubów. Jest z nami trener pan Wiktor Brudziński oraz Karol Pytyś i z zespołu Astorii trener Przemysław Gierszewski i zawodnik Hubert Mazur. Poproszę o kilka zdań na temat meczu pana trenera gości.
Po pierwsze chciałem pogratulować trenerowi Przemysławowi Gierszewskiemu zwycięstwa. No, byliśmy przed spotkaniem w tej bardzo podobnej sytuacji. Oba zespoły miały po dwie porażki, także bilans ujemny. No, sobie życzyliśmy dzisiaj powodzenia przed meczem. Wiadomo, każdy z nas chciał wygrać, no co tu dużo mówić. My kolejny raz zagraliśmy w trzeciej kwarcie fatalne zawody. No oprócz tego zawiodła tutaj zbiórka no, w ataku. No tutaj chłopcy zabili z Bydgoszczy szesnaście zbiórek na naszych siedem. Ogólnie zbiórek mieliśmy tyle, ogólnie w sumie tyle, co, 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 co Astoria tylko w obronie. Także tutaj jest na pewno przyczyna w tym leży, no plus to skuteczność. No w pierwszej połowie w mojej ocenie byliśmy lepszym zespołem. Mieliśmy czyste okazje, czyste pozycje i trafialiśmy z nich. No w drugiej połowie znowu ta nieskuteczność wróciła i, i, i no nie mogliśmy nic zrobić. No staraliśmy się w obronie to wyrwać, ale niestety tak jest w koszykówce, że obroną się wygrywa, wygrywa mecze, ale w ataku jednak trzeba pomóc troszeczkę i, i, tej, i, i tej pomocy, tego wsparcia w ataku w drugiej połowie nie było. Stąd wydaje się zasłużone zwycięstwo Astorii.
Dziękuję. Karol, kilka słów na temat meczu.
Wydaje mi się, że no, trener tu słusznie zauważył, że przegraliśmy walkę na tablicach, za dużo nam pozbierali. I no, trzecia kwarta również nie była w, naszy, w naszym wykonaniu najlepsza, ale myślę, że to, co złe, to już za nami, trzeba się potem podnieść. Ja oczywiście za te trzy pierwsze mecze kibiców ze Stargardu w imieniu zespołu przepraszam i obiecuję, że damy się wszystko w przyszłości. Będzie dobrze.
Dziękuję. Przemek, kilka słów na temat spotkania.
<clears throat> Z perspektywy generalnie trzech spotkań to faktycznie wyszło nam spotkanie, w, jeśli chodzi o zbiórkę w ataku, bo w końcu udało nam się wygrać. Poprzednie dwa mecze przegraliśmy tą zbiórkę, przegraliśmy spotkanie. Tutaj wygraliśmy zbiórkę w ataku, wygraliśmy mecz, na pewno to był klucz. Drugim takim elementem, który pozwolił w tej drugiej połowie nam na zwycięstwo, było to, że ograniczyliśmy straty. trzynaście strat w pierwszej połowie, sześć tylko w drugiej. Na pewno to też jednak spowodowało tutaj, że zwycięstwo jest po naszej stronie. No i nie ma co ukrywać, świetny mecz Mateusza Paca, który w końcu zagrał tak, jak sobie życzymy, double-double, trzynaście zbiórek, trzynaście punktów, także oby Mati to podtrzymał dalej w kolejnych spotkaniach i, i na pewno będzie ok.
Dziękuję.
Hubert?
Ja się bardzo cieszę, że drużyna poprawnie zareagowała na te dwie porażki. Wyszliśmy zdeterminowani od początku, z pełną agresją, której brakowało w tych pierwszych dwóch meczach przegranych. I myślę, że to będzie początek naszego takiego stylu gry. To my dzisiaj pokazaliśmy, jaki będzie nasz styl gry. Bardzo agresywna gra, walka o każdy centymetr parkietu. Bardzo trudny mecz. Wiedzieliśmy, że no, musimy to wygrać, tak? Bo, bo byśmy byli naprawdę w bardzo trudnej sytuacji. Mam nadzieję, że teraz się odbijemy i, i pracujemy dalej.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania z sali? Proszę.
Remigiusz Jaskot, Wyborcza. Panie trenerze, chcę zapytać, jak pan ocenia dwóch nowych zawodników, czyli Huberta i Mikołaja Groda po tych trzech meczach?
Znaczy tak, no na pewno są bardzo przydatni dla naszego zespołu, tak, widać, widać to tutaj generalnie na, na, na boisku. Hubert swoim doświadczeniem wprowadza taki spokój na boisko. Dzisiaj może trochę gorzej ze skutecznością, ale, ale i tak jak jest na boisku, jest, jest spokój, jest ta, ta, ta gra inaczej po prostu zdecydowanie wygląda inaczej niż jak go nie ma. No a Mikołaj, Mikołaj ma swój styl grania, pomimo swoich gabarytów, które ma, no takie jakie ma. No jest, jest dynamicznym graczem, bardzo fajnie biega do kontry. Troszeczkę te dwa mecze, które były poprzednio, niestety tam tego nie było, jak było to w meczach przedsezonowych, ale będziemy nad tym pracować i chcemy to, to jego, ten jego atut właśnie, to, to bieganie do kontry i tą waleczność jeszcze bardziej wykorzystać. Także na pewno są przydatni do zespołu.
Czy ma kolejne pytanie?
Pytanie mam do trenera gości, Patryk Majan, W P Sport Fakty. Panie trenerze, czy, czy ten mecz jest podstawą do, do optymizmu na, na kolejne mecze z Kłodzkiem i z Poznaniem? I też drugie pytanie, czy Karol Pytyś z Rafałem Bigusem jest taka koncepcja, żeby grali razem, żeby zabezpieczyć tą zbiórkę, no bo w poprzednim sezonie dość dobrze zbiórka wyglądała, gdy sam Rafał musiał grywać po trzydzieści parę minut.
Mhm. No na pewno my, <laughs> my nie mamy innego wyjścia, no musimy szukać tutaj pozytywów z tych, z tej porażki. Mówię, tym pozytywem na pewno była pierwsza połowa i z podniesionym czołem musimy się przygotować do meczu z Kłodzkiem. No, tutaj jakby obligatoryjnie musimy to spotkanie wygrać. Gramy przed własną publicznością z zespołem, no, naszym sąsiadem niestety z tabeli, ale z ostatnim, z ostatnim e, zespołem w tabeli. Także tutaj, tutaj, tutaj nie biorę pod uwagę absolutnie porażki. Tak samo Poznań, prawda? No, Poznań jest młodym zespołem, zaskoczył na pewno e, przeciwników już na początku sezonu, ale no, ja wierzę w swój zespół cały czas, bo ja go budowałem od początku, od podstaw i, i, i w moim przekonaniu to jest zespół, który może osiągać naprawdę wysokie cele w tym sezonie. No, y, wiadomo, za nami są trzy spotkania i niestety trzy porażki, ale no, taki jest sport. No, za chwilę może, za chwilę może się to odwrócić i będziemy mieć run trzy zero w zwycięstwach, bo też to jest taka, jest taka możliwość. Także, także tutaj się nie poddajemy. A co do drugiego, co do drugiego pytania, to my już rozegraliśmy Szereg spotkań sparingowych, no nie, nie funkcjonowało tutaj, czy, czy Rafał grał na piątce, Karol na czwórce, czy, czy odwrotnie, bo, bo, bo jednak no, obrońcy w pierwszej lidze zespoły nie, nie, nie mają takich zawodników o takich gabarytach, no i tutaj przegrywaliśmy na pierwszej linii, jednak te czwórki zdobywały, przeciwników zdobywały za dużo punktów, za, za trzy punkty, za dużo penetracji, także odeszliśmy od tego pomysłu, ale mamy na pozycji numer cztery Arka Soczewskiego, bardzo doświadczonego zawodnika i, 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 i Pawła Bodycha. I no, Paweł jakby no, troszeczkę lepiej wyglądał w przedsezonowych sparingach. Przyszła liga i troszeczkę jest problem z tym, ale no, cały czas nad tym pracujemy i jak, jak mówię, no, dla nas teraz najważniejsze jest to, co się udało się Astorii przełamać się, czyli wygrać ten pierwszy mecz i, i liczyć na to, że to już ten, ten balon już, te powietrze z tego balonu zejdzie i, i tym bardziej, że mamy właśnie z przeciwników takich przed sobą jak Kłodzko i Poznań, które są absolutnie w naszym zasięgu.
Jeszcze szybkie pytanie do Karola. Karol, czy jesteś zaskoczony tym waszym bilansem na początek? No bo terminarz wydawał się taki, że możecie przynajmniej dwa mecze wygrać z tych trzech.
Jestem zaskoczony, niemile, i, ale już nie będę na ten temat więcej myślał. Przegraliśmy trzy mecze, ja jestem dalej zły na siebie i na drużynę, ale muszę, musimy my szukać pozytywów. Nie można się oglądać na tą klęskę, jaka się zdarzyła, tak? No bo zdarzyło się i, i trzeba powiedzieć i już, bo już nic nie możemy zrobić.
Ja jeszcze, ja jeszcze tylko dodam, że e, tutaj nie chcemy się absolutnie tłumaczyć, porażka jest porażką i, i, i to jest fakt, ale no, z drugiej strony jesteśmy zespołem kompletnie nowym.
Trzeba.
Praktycznie zostało chyba tylko trzech czy czterech zawodników z tamtego, z tamtego sezonu. Przyszedł, przyszedł, przyszło bardzo dużo z zewnątrz chłopców. No, jest też nowa kadra trenerska i co innego gra się w, w sparingach, co innego jest liga i tutaj pewne rzeczy weryfikuję, cały czas się uczymy. Także no, ja pozytywnie myślę na przyszłość i mam nadzieję, że karta się odwróci. Tak chciałem dodać.
Proszę bardzo, są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to dziękuję.
Dziękuję.
Dziękujemy.